Siema, siema, jestem SharniX. Dzisiaj gramy sobie z Szymonem. I tak, jeżeli każdy, ale to każdy codziennie będziecie prosili, żebyście byli na odcinku, to ja po prostu będę wywalał takie osoby, bo od dawna nie było odcinka, gdzie już sam nagrywam. A więc no, od dawna takiego odcinka nie było. Więc Szymon nagram to jeden odcinek i trochę nagram samemu. No bo co? No jeszcze nagrałem osobny film, niedługo też będzie na kanale. O tym, że taka osoba Kajtek po prostu promuje swój klub winnych i nawet pewnie nie będzie nagrywał z nimi filmów i tak po jakimś tygodniu wyjdą osoby z tego klubu. No i będzie chłop żałował, więc jeżeli jesteście w tym klubie, to nie polecam jego. Więc jak tam jesteś, to proszę wyjść. Po prostu nawet nie będzie nic robił w tym klubie. A więc po prostu będzie miał klub, z nikim nie będzie nagrywał. I tyle. Rozumiem, ja też się promowałem, ale nie tak, że po prostu dołączyło dużo osób i z nim nagrałem tylko kilka odcinków. A więc no. Masz gdzieś jeszcze Edgar. Chorać nie dało się. Dobra, lecimy już do następnej gierki. Dobra. Druga gierka, znaczy <laughs> już trzecia, no bo zapomniałem włączyć nagrywanie, ale dobra. Mniejsza. Jak już mówiłem, jeżeli jesteście w tym klubie, to, albo jeżeli tylko i tak widzisz, no to jesteś po prostu chamski. Ja rozumiem, jakbyś nagrywał filmy, ale tak po prostu, żeby twój klub miał maksymalnie, nie wiem, 10 osób, kilka twoich znajomych i randomowe osoby z mojego klubu, no to Tak samo osoby, co nagrywają, no to są inaczej traktowane. Każdy chce z nimi grać i w ogóle to jest takie inne. Aha, dobra, bomba. Nieważne. Ja sobie strzelam. Dobra, nie trafił. Nie, jakbym się zdążył. Nie, 15 HP. Dobra, to taki krótki materiał był, więc tyle. Pa.